Udało mi się zdjąć te dwa przewody. Teraz muszę się tam do tego dolnego dostać. <clears throat> Także pięć minut przerwy i się biorę. No ja jestem syf jak cholera. <clears throat> Praktycznie yy, nagrzewnica była sucha. Także w ogóle tam płyn chłodniczy nie dochodził. O, mam nadzieję, że coś się zmieni, jak to wymienimy. No śnieg coraz mocniej sypie. Znowu mi tu zaczął zasypywać autko. Nie robi się zbyt fajnie, jak tak leci. Mogłem do garażu wjechać, ale nie chce mi się teraz kombinować tutaj, bo mam tu bardzo mało miejsca, że tutaj wjechać, nie? No, po długich mękach udało się ją wydostać. Tyle narzędzi potrzebowałem, <clears throat> żeby odczepić tamtą opaskę. Zastanawiam się, czy nie dać tam skręcanej, żeby się znowu nie męczyć, nie? I chyba tak zrobię. Będzie dużo łatwiej. To też byłoby fajnie zrobić. Tylko teraz nie mam przy sobie, jest niedziela. No i chyba na tym się to dzisiaj skończy. Jeszcze zobaczymy. No, udało mi się jedną opaskę znaleźć. Akurat ona będzie tam idealnie na dół pasować. I potem sobie od góry ją przykręcę fajnie. Bez żadnych utrudnień. Także jestem uratowany. Najgorsze będzie z tymi dwoma, bo kurde, walka z nimi też tutaj. Bo w tej pompie jest taka wystająca wtyczka. I ona bardzo przeszkadza. Ej, przepraszam, ta. <clears throat> Te wężyki muszę ściągnąć. Bo tutaj też jest utrudnione. Wszystko mi tu przeszkadza. Dobra, próbujemy to złożyć. No, mamy to tam na dole przykręcone. <clears throat> Teraz trzeba założyć te dwa węże. No tu mi, tu mi pękł ten plastik, co trzymał mi tą pompę. Będę musiał wziąć z drugiej. No niestety czasami tak się zdarza. Plastik ma już swoje lata. Tu się go odkręci, pyk, podmieni i będzie dobrze. Także biorę się do roboty.